Elo! Zapraszam Was na kolejny odcinek z gry Traffic Racer. Dzisiaj będziemy robili testy. Kurczę, nie to co trzeba, kliknąłem. Ale takie, dzisiaj będziemy robili testy inteligencji botów. Dobra, to ja tak zrobię. Ten samochód, tak, wolna jazda, ruch. 47 to za dużo. 38, dobra. Jaką by tu mapę wybrać? Przedmieścia moją pierwszą mapę. Fajny, fajny ten samochód jest, nie? Mhm. Jak ktoś im zajdzie drogę. Dobra, no to będzie też taki jeden. Sprawdźmy. Nie, stop, musimy podjechać do innego bota. Ale przede wszystkim sprawdźmy, czy reagują na klakson. Ten pewnie sobie specjalnie wjechał, ten. O! Oni chyba się zaktualizowali, zjeżdżają. No co za bot? Dobra, teraz sprawdźmy, czy oni się zatrzymują, jak się zajedzie. Nie. A czy teraz jak się zepnie ich na barierkę, to stop, muszę jakoś zepchnąć tego. Ej, co? Czemu on się nie zepchnął na tą barierkę? Muszę innego. Czy nie? Ty dawaj karetkę. Czy oni... Co jest z tymi botami? O, teraz udało się w końcu zepchnąć. Ale bardziej to tyłu. O! Zginąłem przez bota. Mhm, dobra. Słuchajcie, zaraz się będziemy żegnać. Botów nie ma. Mogę to zrobić? Patrz. No ale się bla. Pa, pa!